Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny beztroski dzień w przepięknym miejscu z przepięknym widokiem. E, zostaję dzisiaj tutaj na sto procent i będziecie mieli odcinek przynajmniej z dwóch dni. Ze względu na to, że tak mi się tu podoba, że to jest łeb mały. To mi się tak podoba widok. Dzisiaj już nie ma takiego wiatru mocnego, no ale widok jest przekosmiczny. Siedząc sobie tutaj i pracując na komputerku, mam dwa odcinki zaległe do zmontowania dla Was, więc dzisiejszy dzień będzie taki montażowo, no montażowy, no. Jeszcze pewnie do sklepu pojadę, chociaż mam te puszki ichniejsze tutaj i je będę sobie szykował pewnie. To jest akurat chyba zwykła fasolka po bretońsku. No i tak wam pokażę, co to oni tam, wiecie, tu sprzedają te ichniejsze produkty. No i co mi się podoba tutaj w tym miejscu? To samo co w poprzednim. Ładnie ładuje mi akumulatory. Już jest czterysta czterdzieści watów naładowane od samego początku dnia. Tyle skarbów, że nie wiem od, od którego zacząć, cholera. No wszystko tutaj wezmę stąd chyba. Opu- opustoszę te plaże z tego drewna. W piecyku hura. A tu mamy tak. Ryż, dopiero co wrzucony. Opla. I puszeczkę, która się grzeje. Takiego gulaszu. Już się gotuje. A ja robię małą operację, bo mi śrubka wypadła ta druga i muszę tutaj coś już dać. A tak to na razie zabezpieczyłem. Takim kółeczkiem na dole. No i zobaczymy, jak to teraz działa. Na pewno lepiej niż działało. Po raz pierwszy w życiu mój zestaw MacGyvera, a przede wszystkim klucz znaleziony w lesie, ratuje mi cztery litery, a w zasadzie yy, pozwala mi żyć w większym komforcie z drzwiczkami. A teraz, moi drodzy, będzie opowieść, historyjka, która się zdarzyła e, wczoraj. E, działo się bardzo dużo, dużo nagrywałem, natomiast po długich rozmowach osoby, które uczestniczyły w tej historii, w tej przygodzie, e, poprosiły mnie, żebym nie publikował ich wizerunku, ani ich auta, ani tablic rejestracyjnych i tak dalej, i tak dalej. Ja ich uświadomiłem. E, I teraz tak. Tło Historyczne, bo to było już wczoraj. Siedzę sobie tutaj, gram w te swoje głupie gierki, montuję te filmy i nagle słyszę pukanie. I pani mi mówi taką łamaną angielszczyzną, że znalazła coś i że to jest bardzo duże i że chce to wziąć, bo to prawdopodobnie jest broń. I teraz tu macie e, to, co ona widziała. I to było raptem może z jakieś, bo ja wiem, sześćset osiemset metrów ode mnie. No i poprosili mnie, bo była z, z jakimś kolegą i autem byli, żebym poszedł z nimi i wyciągnął to z tej wody. Poszedłem na miejsce, ogarnąłem to wszystko, poszedłem z nimi na miejsce. Ona fajnie po angielsku gadała, więc sobie dużo porozmawialiśmy i okazało się, że dokładnie w tym miejscu tutaj, w czasach wojny serbskiej, było takie srogie pole minowe i taki, taka dość mocna obrona tutaj była. I jest pełno min tu na tym polu. I jeszcze dwa lata temu mówiła, że tu wojsko długo stacjonowało i ten teren zabezpieczało. Do rzeczy. Wyciągnęliśmy to. E, podjechaliśmy tutaj. Poprosiła mnie, bo rozmawialiśmy cały czas w trakcie tego, tego wydobywania tego, że żebym zrobił zdjęcie i wysłał do paru osób. Ze względu na to, że mi to na broń, cholera, zresztą sami zobaczcie, no. Wysyłałem do sapera, wysyłałem do kilku osób, nikt mi nie powiedział, co to jest. Zobaczcie, e, jak to wyglądało. Może to jest broń, może to nie jest broń. E, sprawdzaliśmy, sprawdzaliśmy to pointerem. Tutaj, gdzie jest takie, taki monolit i widać, że tu przechodzi rura z jakimiś dziwnymi jakimiś prążkami, to po pinpointerze widać, że to jest monolit, nie? Natomiast te rzeczy są jakieś takie dziwne, co tu wystają. Poczekajcie. Czuć różnicę pomiędzy tym, bo to jest, widać, że to jest takie stałe żelazo po prostu, nie? I to widać nawet tu, to jest dość długa rura, nie? A tutaj jakby było żelazo i w środku może jakieś zbrojenie, coś takiego. Porobię zdjęcia, powysyłam to do różnych ludzi, pomóc tutaj tym, tej dziewczynie i temu chłopakowi tutaj to zidentyfikować. Czy to jest broń? Nie wiem, ale temat ciekawy. Siedząc sobie w busie i grając w te głupie gierki, takie coś mi spotkało. I teraz tak.
Wziąłem się z nimi, pojechałem do nich do domu. Po drodze sobie porozmawialiśmy trochę. Oczywiście tutaj musiałem wszystko zabezpieczyć, wziąłem z sobą te najważniejsze rzeczy. Wysadziliśmy to u nich w domu i chyba z jakieś, nie wiem, z piętnaście, z dwadzieścia minut gadaliśmy. Ogólnie ten, z tym kolesiem też gadałem o tym, jak wygląda sytuacja w, tutaj w mediach i, i mówi, że no, bardzo media są nastawione na tych starszych ludzi, na tych starszych odbiorców. Cały czas pokazują wojnę, cały czas pokazują teraz tą Turcję. No i ta partia rządząca tutaj jest nastawiona na ten elektorat starszy, tak jak u nas w Polsce. Jest to, ta telewizja to jest tuba propagandowa. Oni jako młodzież, bo oni byli koło tak dwudziestu pięciu trzydziestu lat, to oni w ogóle nie wierzą w to i potrafią się w domu z rodzicami pokłócić o to, co rodzice w telewizji słyszeli. To tak odnośnie tego, tych perypetii tutaj ludzi i ich y, rodzinnych jakichś tam, wiecie, y, perypetii nazwijmy to, jakichś tam przeżyć zwykłych. Czyli dużo się od nas tutaj to nie różni. Telewizja tuba propagandowa nastawiona na starszych ludzi, żeby, żeby na nich głosowali i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, słuchajcie, z krótkiej piłki. Tu przy odpływach czasami ludzie sobie na takich deseczkach, na kijeczku pływają, jak nie ma fal takich jak na przykład dzisiaj. Rzymską amforę znalazła, tak jak ludzie nad Tamizą chodzą yy, i, i znajdują przeróżne rzeczy na tych tam już krańcowych odcinkach Tamizy, gdzie tam jest te Sound of the Sea czy jakoś tak, i tam urny potrafią z wypłukanego mułu wychodzić całe. Tak tutaj amforę dziołcha znalazła. No i tutaj potem poszła rozmowa o tym, że czy to jest legalne tutaj, czy nie powinnaś tego zgłosić i tak dalej. Powiedziałem, jak jest w Polsce, jak jest w Anglii, że tutaj nie mam pojęcia, jak jest, jakie jest prawo i, i że dla ich dobra nie, nie opublikuję po prostu ich wizerunku, bo może się coś dziwnego wydarzyć, nie? E, no, także taka opowieść. Tak jak słychać bardzo wieje, dajcie mi się uporać z tym na szybko e, i, i, i potem wam jeszcze coś dopowiem do tej historii. No. Teraz mały, teraz mały stres po dwóch dniach, bo pierwsza sprawa, mało paliwa, bo się wyprztykałem tutaj dość mocno. Eee, no kurde, z bomby ruszył. Pięknie, no to nie ma się czego bać. Jedziemy zatankować, a potem obieramy kierunek.
W Chorwacji niedziele na szczęście są handlowe, bo się zorientowałem, że jest niedziela dopiero teraz. Ostatni, ostatnie spojrzenie na miejscówę. No super tu jest. Muszę dziadkowi jeszcze jednego solara dołożyć. Jakiegoś takiego wysuwanego. No. Taki wysuwany solar, żeby było sześćset watów. To już by mi ładowało tysiąc, tysiąc czterysta, tysiąc, tysiąc dwieście za dzień. To to już by wystarczało w ogóle, nie? Bo sześćset trochę za mało.
Skręć w prawo.
Trzeba będzie do Jarka zagadać, jakiś stelaż tam zrobić. Taki wysuwany. Ona mi nie pokazywała tej, tej amfory na żywo, tylko wysłała mi później zdjęcia. I ona, to naczynie zostało znalezione tutaj. Gdzieś, no nie wiem w którym miejscu. Natomiast tutaj zostało to znalezione i mi bardziej to wygląda na jakieś, na jakąś urnę, kurde. To zawsze jak się wojowników wy-, wyciągało to w takich podobnych urnach. E, ktoś jej tam powiedział, że to jest rzymskie. Ja nie mam wiedzy, wypowiedzcie się w komentarzach. Na pewno jest to wciul stare. Taktyczne, szybkie zakupy. Po taktycznych zakupach czas na taktyczne tankowanie. Niech się tankuje, a my szybkie, szybki zrobimy. Szybkie, szybki. I nie jest ten diesel taki tani, jak myślałem. Zaraz wam pokażę cenę. Euro siedemdziesiąt, euro osiemdziesiąt, sto dwadzieścia dwa euro, siedemdziesiąt litrów. Jedziemy nad jakąś taką rzekę. Piękne widoki mają być. Yy, I ma być serpentyna taka ekstremalna, jeżeli chodzi o drogę. To będzie coś ciekawego, to tak jak zwykle po drodze się włączę. Proszę bardzo, bambusy! Bambusy, bambusy! Czy to nie bambusy? To chyba za małe na bambusy. Przez czterdzieści kilometrów wjechałem przez jakieś pola, łąki, takie jakieś nieużytki, nie wiem co to było. No i teraz wjeżdżam na tego slalona, zaraz go będzie widać na, na tym i tu jest w dół, non stop w dół się jedzie. I zaraz będzie taki slalon. Coś takiego. Także jedyna atrakcja na razie po drodze. No fajnie to wygląda, nie powiem. Bardzo ładny widoczek. Tam są jakaś wykrywka czy coś takiego. A tak to fajnie wygląda. Pola. Pole, pole, łyse pole. Szkoda, że tu śmietnika nie ma. Teraz widać bardzo dobrze tą odkrywkę, co oni tu robią. Co kują tu w ścianie coś. Nie wiedzieć czemu. A tu jest już otwarte połacie terenu. Tu jest ta odkrywka. No, tu jest na czym zawiesić oko. Przede mną jeszcze trzydzieści kilometrów.
Mam pomysł na biznes dla, e, dla władz w takich miejscach. Przydałyby się takie kubły na śmieci, gdzie wrzucasz, nie wiem, dwa trzy euro i możesz zrzucić swoje śmieci. Chociaż kurde, wywóz czegoś takiego to byłby nieopłacalny. Chyba policja? Czemu on na mnie trąbił? O co to chodzi? Tu jadę wzdłuż jakiejś rzeczki. Wiecie co? Ja się tu zatrzymam i sobie na nią popatrzę. Bo ten facet trąbił, może mi coś odleciało, jakiś kierunkowskaz, cholera wie. Uwaga, będzie wiało. No, tak to wygląda. Wiem, że Karol by się jarał. Pozdro, bo tu jakiś King Kong leży. Co to za King Kong? Wygląda na jakiegoś okonia. No, okoń ma takie paski. Jakiś, nie wiem, drapieżna ryba. Wodospad. I widok, bo wyjeżdżam już z tego, nie wiem jak to nazwać, <laughs> kanionu. <laughs> Obczajcie, pozasłaniane, tu jest pełno aut, bo tam jest budowa i tu jak ryją w tym, w tej, w tym kamieniu, to, to wszystko jest białe po prostu. Kolejna mieścinka w górach. Tamta rzeka uchodziła i tam była taka wielka elektrownia, ale nie było jak wam tego nagrać, bo ledwo to widziałem przez krzoki. A chyba ja tam jadę nawet. Chyba nawet tam jadę. No to chyba będziemy to widzieć. Jak będziemy jechać tam, to nie, ale widać, że będziemy jechać tam. Kierujemy się tam, to to, to zobaczymy, bo to był ładny widok. Włączałem się chyba kilka razy, żeby wam pokazać ten komin. I cały czas był zły widok na niego. Ale w końcu mam piękny widok. I jeszcze kota mam. Kota jeszcze mam. No kto by pomyślał, że kota jeszcze będę miał. Ale ty fajny jesteś. Biorę cię do busa. Co ty na to? Chcesz do busa? Chcesz do busa? Dobra, ale ja tutaj wam mam widoki pokazać. Uwaga, wieje. Pięknie, nie? A kot za mną łazi. I tu zobaczycie, jak reaguje na ten pierścionek. Cik, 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 cik. Chodź tu się, chodź tu się ten... I zobaczcie zaraz, jak na ten pierścionek reaguje. Tak mu robiłem koło, koło ucha i <laughs> zaczął łapą bić. Cik, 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 cik. Zobacz. Zobacz, jaka fajna łapka. I patrzcie teraz.
Co, bo się przewrócisz? <laughs> Pierścionek mi się nie podoba. Mysza, rozumiemy się, kot ma tu przyjść. <laughs> Masz myszę i co, nie chcesz dalej wejść? Nie chcesz wyjść dalej? <laughs> A mysza przyszła. Mysza, mission fail. Już nie chcę kota, przez chwilę sobie tak myślałem, <laughs> jaki fajny, ale mnie podrapał, boli. <laughs> Kot mi powiedział goń się. Panie. No. Kot mi powiedział goń się, to jadę. Teraz tu będzie non-stop taki klif przez jakiś odcinek, więc, więc będzie na co popatrzeć. Ale szukam już miejsca, żeby się zatrzymać, bo fajnie by to było przy fajnym widoczku, jakby tu był jakiś taki zajazd, się zatrzymać i spędzić sobie dzień i noc. To by było fajne. Tylko najpierw takie miejsce. Tam nie, bo jest za dużo ludzi się tam zatrzymywało co chwilę. Tu jest dość fajne miejsce. Yy. Tylko że widok jest do życi, bo nie widać nic. Ludzie tu przyjeżdżają i wywalają w takie miejsce. Ja cię chrzanie, śmietnik sobie tu zrobili. Co za... Tutaj jakiś gruz. Tam gałązki, gałązki przynajmniej do palenia dobre. Ale nie, to ja na śmietnisku nie chcę spać. A taka miejscowa by była. Chociaż z internetem by było słabo. Idziemy szukać dalej. Tu mi się bardzo podoba, no. Tylko jakby tam był ten widok. Masz to, co chciałeś, masz to, co chciałeś, masz.
Masz to, co chciałeś, masz to, co chciałeś, masz.
Idę jeszcze tutaj na spacer sobie pospacerować, popatrzeć, może jakieś lepsze miejsce będzie. Tak idę, idę, idę. Patrzę pod, pod siebie jak zwykle. I mamy zielonego pieniążka. A tym zielonym pieniążkiem jest pięć eurocentów. Idziemy tam na górę. Wyobraźcie sobie, że tutaj na tym zakręcie jest hotel. Ciekawe, ile noc w takim hotelu kosztuje. Parking chyba darmowy. Przepraszam za wiatr, no nie wziąłem tego kundona. Patrzcie teraz tu na lewo.
No kurde, polecam każdemu e, przyjechać w takie miejsce. Kładziesz się i masz taki widok. Tu zaraz będę se gotował. Krzesełko wystawione. To, że ludzie jeżdżą, <laughs> zawsze jakiś minus musi być. Ale no kurde, widok mega petarda. Nie wieje, to jest też duży plus. Klara jeszcze świeci, więc jest ciepło, jest około szesnastu stopni. No ja se tu teraz będę leżał i se patrzał na ten widok. I zaraz będę kuchcił. Myślałem, żeby piecyk tu jeszcze dać, ale już nie będę przesadzał drewnem, to już nie będę palił. Powiedziałem przed chwilą, że lepiej być nie może, ale może być. <laughs> Hamak se rozłożyłem. Mam idealnie widok na to coś. I zaraz będzie ct.
Takie największe bransolety.
Żarcie gotowe.
Znalazłem również siekierkę wotywną z epoki, z epoki brązu, jest to osiemset lat przed Chrystusem.
I Maniek leci w pytaniu na śniadanie.
Jest to jedyna taka siekierka znaleziona, można powiedzieć.
<laughs> Zrobiła się godzina trzecia. Yy, paciorek, siusiu i spać. Tak to się mówi? Tak to się mówi. Trzymajcie się. Cześć.